Witam serdecznie. Sobotnie popołudnie. Akwarium amatorskie. Kłaniam się wszystkim. Słuchajcie, kiedyś mówiłem wam, że mam jedno tylko akwarium i ten mój kanał będzie dość nudnawy, będzie tylko o jednym zbiorniku. No co tu można nagrywać o jednym zbiorniku? Słuchajcie, wczoraj wpadłem na taki plan, wpadł mi taki pomysł, ażeby poprosić wszystkich was, którzy nie mają czasu na założenie kanału, nie mają czasu na cykliczne odcinki, a mają w domu akwarium i chcieliby się pochwalić nim większej publiczności. No może aż tak u mnie duża nie jest publiczność, ale mam nadzieję, że się z biegiem czasu jeszcze bardziej powiększy. Do tej pory ponad 150 subskrypcji. Trudne słowo. <laughs> Rzadko używam tego słowa, dlatego chyba nie umiem je dobrze wypowiedzieć. I czekam na więcej. Kanał dopiero istnieje. Wprawdzie, nie wiem, z półtora miesiąca. Ten wynik i tak się mi nie wydaje zły. A więc do rzeczy. Słuchajcie, wszyscy chętni mogą nadesłać do mnie swoje filmy. Warunki są dwa, można powiedzieć. Po pierwsze, film musi być z lektorem. Po drugie, film musi być co najmniej 10-minutowy. Jeszcze trzeci warunek mi się przypomniał. Musicie w tym filmie powiedzieć, że coś takiego musicie powiedzieć, jak teraz powiem. Ten film został nakręcony dla kanału Akwarium Amatorskie. To po prostu, że tak powiem, załatwi pewne sprawy, żeby później nie doszło do różnego rodzaju nieporozumień. W tych filmach po prostu będziecie mi opowiadać o swoim akwarium. Ja w sumie sam jeszcze nie opowiedziałem dokładnie o swoim akwarium, bo w tym chyba trzecim filmie, co zamiast mówić, to dałem muzykę. Pewnie z wielu z Was się Do tej pory cieszy, że właśnie wtedy była muzyka, a nie ja gadam. No nieraz się jąkam brzydko. No ale co zrobisz? No. Niektórych rzeczy nie można przedstawić przez samą muzykę. No nieraz muszę coś wam powiedzieć. No i teraz właśnie przyszedł też taki moment, że ja oczekiwałbym od was, żebyście opowiedzieli to o tym akwarium. A jak żebyście opowiedzieli, mniej więcej za chwilę zaprezentuję, opowiadając o swoim akwarium. A więc akwarium kupiłem od sąsiada. Nie jest akwarium nowe, dlatego też staram się unikać i pokazywać wam te ohydne rysy, które bardzo brzydko wyglądają. No ale co zrobić? Nie winię, broń Boże, sąsiada za to, bo kupując je, wiedziałem, co kupuję i zgadzałem się na to, co kupuję, więc wszystko jest w porządku. Ok. Mówię, akwarium nie było nowe. I teraz jeszcze powiem, że no, w żadnym wypadku nie jest to jakaś reklama różnych firm. No po prostu siłą rzeczy jest, muszę powiedzieć wam, co mam, jakiej firmy. Bo jakbym powiedział, mam filtr i nie powiedziałbym jakiej firmy, to byście mnie wyśmiali, byście powiedzieli, no tych filmów jest firm chyba z 10, a rodzaj filtrów. Powiedziałem film przedtem? No mniejsza z tym. Chodziło mi o filtr. <laughs> Tych filtrów jest chyba z firm. A, dobrze powiedziałem, przepraszam, motam się. Tych firm jest chyba z 10, a filtrów, rodzaj filtrów jest chyba, nie wiem ile tam, mnóstwo. Także muszę no, nieraz powiedzieć firmę. Ok, no to tak o. Akwarium 240 litrów używane. Do tego filtr Made in China. Na pewno dużo mówiącej nazwie. To jest nazwa TT Sun Sun. <laughs> Model HV 303B. 1400 litrów na godzinę przepływu. Lampa UV 9 W.
Jak widzicie, ten filtr u mnie w akwarium 240-litrowym. Ten filtr ma 3 kubełeczki. Wypełnione dwa kubełki wkładem biologicznym. Pierwszy kubełek jakąś watką, żeby syfu się dużo nie dostawało. Jak widzicie, ten filtr u mnie daje radę. Ktoś tam ostatnio mi powiedział, że czysta woda jest i że pewnie zaraz po wymianie części, po podmianie wody robię ten filtr. Nie, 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 robiłem po podmianie wody. Wodę nie wymieniałem przez brak czasu 2 tygodnie. A mimo to była czysta, naprawdę woda. Więc filtr daje radę. Co dalej mamy? Mamy oświetlenie. Mamy oświetlenie wmontowane w pokrywę. Taka pokrywa jest tutaj u mnie. Wmontowane w pokrywę standardowe oświetlenie T8. To jest 90 szeroka, długa świetlówka. 30 W. I dodałem do tego 2 razy T5 39 W. Rodzaje świetlówek to są Grolux i Aquastar. Typowo pod rośliny. I T5 takie są i T8 takie są, nie? Także mówię, że ryby chyba głodniutkie troszkę są, bidulki. Co dalej, żeby tutaj długo nie żeby 15 minut w końcu w sumie też się zmieściło. Co dalej? Mam dalej substrat. Substrat mam Jabela. Nazywa się Aquabasic bodajże. Jak na razie widać, że no rośliny rosną. No długo ten substrat nie mam. Nie wiadomo, jak na długo potrwa mi, jak na długo mi on posłuży. Od 2 do 4 mm żwirek. Jak widać, miał być ciemny, jest jakiś taki, nie wiem jaki. Może część też substratu już do niego się przedostało. No co, no mam do, jak ma się rośliny chce się mieć, no to ma się CO2. CO2 jest z bimbrowni, której nie widać teraz, bo jest słabe światło, ale to jest CO2 z bimbrowni. Okej. Co do tego? No do tego rośliny. Do tego rośliny to tak, o, tam jest Alternatea, tu jest żabienica, tu jest bakopa, tu jest mech jawajski, tu jest mech, zapomniałem jaki, nie wiem, przepraszam. Tu jest Anubias lancetowaty. No i co zauważyłem? Anubias lancetowaty, odkąd wyciągnąłem go z podłoża, wyciąga mi w zamian za to nowe listki. No najwyraźniej mu wyciągnięcie z podłoża służy. Ok. Następna sprawa, ryby. Mam skalary, mam Neona Inessa, mam Bocję wspaniałą, mam Ramireza, mam Otoska, mam, ta rybka się nazywa Rodedostomus, coś takiego. Można sobie, nie jestem dobry z nazw łacińskich, można sobie poczytać. Co tam jeszcze mam? Mam jeszcze... No chyba to było wszystko. Chyba tyle mam. No mówię, no nie wiem, no jak opowiecie o swoim akwarium w 10 minutach, to będziecie mistrzami świata. Ja zawsze jakoś muszę się w czymś zamotać i zawsze mi się to wydłuża do minimum 15 minut. Tak jak mówię, no liczę na to, że będziecie przesyłać mi te swoje filmy. Kontakt ze mną na mojej stronie na Facebooku, do której wszystkich zapraszam. To jest taka grupa otwarta, poświęcona akwarystyce. Prześlę Link w opisie. Bądź w jakiś inny sposób, nie wiem, przez YouTube'a, na priv napisać do mnie, mam film, chcę pokazać komuś i tak dalej. Tylko mówię, proszę nie zapomnieć na wstępie filmu powiedzieć, ten film został zrobiony dla kanału Akwarium Amatorskie. Liczę na wasz duży odzew, jak to mówił towarzysz Gierek. Pomożecie, tak? No to myślę, że pomożecie. Towarzysze i towarzyszki oczywiście. No co tu o tym jeszcze akwarium mówić? No nie wiem, no ktoś będzie miał jakieś pytania odnośnie tego mojego akwarium, to niech pyta. Korzenia znalazł mi teść, jak żeśmy przechodzili sobie po lesie z piwem w ręku. Szukaliśmy natury, a przy okazji mi znalazł taki korzonek fajny, no za co mu bardzo, już kiedy tylko go widzę, dziękuję. A, mam jeszcze jednego kardynałka chyba, który był omyłkowo wrzucony do... jest tutaj koleś po prostu złapał go razem chyba z neonkami i tak mówi, to masz go w prezencie, bo nie chce mi się go wyławiać, nie mam jak wyławić, bo już było wszystko w woreczku. Co? A, jeszcze o nawożeniu może coś powiem. No nawożenie, jak mówię, CO2 i jeszcze mam co? Mam, nie wiem, karbo daję. Postanowiłem zmienić nawożenie. Właśnie zamówiłem, kolega będzie jechał teraz do Polski, właśnie zamówiłem zestaw makro i mikroelementów plus potas plus karbo na Allegro. Jakie będą efekty, zobaczycie. Nie martwią dziury w roślinach i tak jakby troszkę stanęło wszystko w miejscu. Nie wiem, czym to się, może brakiem tej podmiany wody ostatnio przez 2 tygodnie, to dlatego się tak się działo, czy jakaś inna była przyczyna. Może ktoś ma pomysły jakieś, niech powie, mówi, niech pisze mi w komentarzach, proszę komentować. Proszę oczywiście subskrybować. Trudne słowo, udało mi się powiedzieć to bez zająknięcia tym razem. Dobra, to na tyle, na razie.